Cześć, jestem Martyna.
Ja, Miłosz.
Witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge. Dzisiaj mamy 19 października, czyli poniedziałek.
Oto posyłam was jak owce między wilki.
W tym fragmencie chodzi o to, że jeżeli ktoś nas rzuca na złą ścieżkę, na przykład ścieżkę, w której niektóre osoby na przykład nie wierzą w Boga, albo po prostu mają inne wyznanie wiary, jeżeli ktoś nas na taką ścieżkę zrzuca, to nie warto dalej nią kroczyć, ponieważ straszne złe są skutki tej podążania tą ścieżką. Należy chodzić do kościoła, jak najwięcej się modlić o to, aby Bóg przepędził z naszego życia tych na przykład, nie wiem, nieprzyjaciół albo przyjaciół, którzy próbują nas na złą ścieżkę strącić. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
No, żebyśmy się po prostu modlili za te osoby i to będzie waszym challenge'em, żeby pomodlić się za te osoby, które was na taką ścieżkę, które nie wierzą.
Które nie wierzą, które nie wierzą. Nawrócić ich, starać się z nimi porozmawiać w jakiś sposób, żeby ich po prostu przekonać, że Bóg jest najważniejszy. Pamiętajcie o subskrypcji i lajce w górze. Pa!
Hejka.